Cześć, cześć, cześć! <laughs> Cześć wszystkim! <laughs> Super, że jesteście! To ja, mała Masza. Spójrzcie na ten ogromny domek niedźwiedzia. <laughs> Misiu chce się tutaj wprowadzić, tylko że nie ma w ogóle mebli. I ja, dzielna Masza, jego najlepsza przyjaciółka, urządzę tutaj mieszkanko. O tak, będzie mnóstwo miejsca, zarówno dla misia, jak i dla mnie, <laughs> bo ja go bardzo często odwiedzam. Na początek pokoik na górze, malutki, ale mieści się w nim to łóżko. Tylko żeby dostać się na górę, musimy zainstalować takie schody. Wkładamy je tutaj z boku. Haps, haps, haps. I misiu oraz ja będziemy mogli wejść do góry bez problemu i położyć się w łóżku. Misiu jest wielkim śpiochem, <laughs> więc potrzebuje wygodne łóżko. O, jak będę śpiąca, sama będę mogła się w nim przespać. Najważniejsza rzecz dla misia głodomora. Misia, co ma duży brzuszek. Czasami brzuch jest pusty i misiu musi coś zjeść, więc ma lodówkę. O, tak ona wygląda. Trochę pusto i za mało rzeczy, więc tadam, tadam, robimy zakupy. O, i misiu ma kiełbaskę, mleko, banany, jabłka. Wszystko, aby zapełnić jego brzuch. Żeby misiu miał wygodnie, będzie mieć piękny fotel, do tego stolik. O, co jeszcze? Może telewizor. O, tutaj obok tej skrzyni stanie telewizor, skrzynia ze skarbami, a na stoliku coś przepysznego. Najpierw jednak ustawimy jeszcze to, aby można było się napić. Przygotowałam dla misia coś pysznego. Bułeczki, ciasteczka, paluszki. Misiu jest głodomorem. <laughs> Misiu lubi jeść. I do tego będzie mógł się napić przepysznej herbatki. Mmm, pochota. Chyba jest już gotowe. Domek dla mojego przyjaciela Misia jest już urządzony. Misiu, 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 możesz już przyjść i zobaczyć.
Misiu, nie śpi pod tym drzewem. Misiu, misiu, przyjacielu, mam dla ciebie niespodziankę. Zrobiłam porządek w twoim domu. W końcu możesz się wyspać, zjeść i obejrzeć telewizję. Chodź, pokażę ci. Chodź, misiu. Jak widać, misiu jest w wielkim szoku, ale powoli staje o, na swoich wielkich łapach. Idzie w kierunku swojego domku. O, i nie może się napatrzeć, że w kuchni jest już lodówka. Misiu ma nadzieję, że pełna. Schody są zbudowane i misiu, opa, może wskoczyć do góry do łóżka. Jednak misiowi najbardziej podoba się ten fotel. Wygodny, mięciutki, w którym może odpocząć, obejrzeć telewizję i przede wszystkim zjeść coś pysznego, bo przecież Masza przygotowała smakołyki. Misiu, sięgnij po bułeczkę. Masza ją piekła specjalnie dla ciebie. Cześć, misiu! Jak to dobrze, że ci się podoba tutaj. Sama wszystko urządzałam. O, zajadasz bułkę. To życzę ci smacznego. Poczekaj, muszę iść coś zrobić w ogródku. Misiu ma tutaj ule. <laughs> Misiu będzie szczęśliwy, jak przyniosę mu przepyszny miodek. Oj, tylko że pszczółek chyba nie ma. Oj, miód jest jeszcze niezrobiony. Halo, pszczółki, gdzie jesteście? No proszę, dajcie mi troszeczkę miodku. Ojojoj, misiu się bardzo zmartwił. Masza nie powinna się zbliżać do uli. Jeszcze pszczoły ją urządlą. To będzie katastrofa. Misiu, musisz uratować Maszę. Odłóż ciasteczko i pędź do ogródka. Szybciutko. Misiu, dlaczego mi nie pozwalasz zabrać trochę miodu? Misiu, chciałam, żebyś zjadł bułeczkę z miodem. Miodzik jest taki dobry, taki słodki, taki pyszny. Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. No, no, no dobrze, misiu, rozumiem, że nie. Ach, ty się boisz, że mnie pszczoły urządlą. Aj, kochany misiu. Mm.
<laughs> Widzę, że mnie bardzo kochasz. Dobrze, misiu. Skoro się tak o mnie martwisz, to w ramach tego, że się bardzo cieszę, pokażę ci coś. <laughs> Oto prezent ode mnie. Misiu, czy to widziałeś? To jest skrzynia ze skarbami. Tak naprawdę to jest skrzynia magika. <laughs> Misiu, zajrzyj do środka. O, w środku są prawdziwe złote skarby. Misiu, ja jeszcze nie umiem żonglować, ale się nauczę, żeby zrobić specjalnie dla ciebie, misiu, wielki pokaz. Złote kule. O, to by musiało być fajne, <laughs> jakbym nauczyła się nimi żonglować. Zrobiłabym wielki pokaz. Hmm, może nawet nie tylko dla ciebie, ale dla wszystkich przyjaciół. Masza była bardzo przejęta tym wszystkim, o czym mówiła. Jednak misiu był już trochę zmęczony. Najadł się, napił, usiadł w fotelu i już prawie zasypiał. Już oczy mu się zamykały, już prawie zapadał w sen, aż to nagle wpadła znowu Masza. Misiu, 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 wstawaj, wstawaj! Obudź się! <laughs> Nie wolno ci spać na fotelu. Misiu, misiu, nie zamykaj oczu. Przecież urządziłam ci sypialnię na górze. Misiu, idź się połóż do łóżka. Tam będzie wygodnie, milutko i mięciutko. Na fotelu nie śpimy. Śpij dobrze, mój mały przyjacielu. Niech ci się przyśni pyszny miodek. Przykryj się kołderką, a ja będę tu na ciebie czekać, aby przygotować ci pyszny obiadek. Och, mój kochany przyjaciel zasnął. Misiu już powoli chrapie. W końcu ma ciszę i spokój. Tak naprawdę to tylko o tym marzył, aby w końcu zostać sam, <laughs> bez Maszy i bez jej ciągłego gadania. Tak bardzo kocham misia, mojego przyjaciela. <laughs> Mam nadzieję, że misiu też mnie kocha. Będę go pilnować, żeby za długo nie spał.
Żeby się najadł. Ale już nie będę szła po ten miodek. Nie będę denerwować misia. Masza została w fotelu. Będzie zaraz przyrządzać pyszny obiadek. Ciasteczka nie zostały wszystkie zjedzone. Na górze smacznie śpi sobie misiu. Jeżeli chcecie poznać więcej przygód niesfornej Maszy, która bardzo kocha misia, ale czasami mu bardzo przeszkadza, to zostańcie na tym kanale. Tutaj więcej takich wspaniałych historyjek specjalnie dla Was będę opowiadać. Do usłyszenia! Pa, pa!